Cześć! W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie aplikację, która będzie obsługiwała kilka języków. Często to się przydaje na przykład przy grach, jeżeli chcemy dotrzeć naszą grą na wiele różnych rynków, więc wiadomo, że nie wszędzie ludzie znają angielski, nie znają polskiego, czy niemieckiego, francuskiego. A mając w grze cztery pięć języków, mamy możliwość, że więcej ludzi zagra w naszą grę. Utworzymy sobie nowy projekt. Wymiary mogą pozostać takie, jakie są. Tutaj nie będzie nam potrzebne. Na razie tylko się skupimy na dwóch ważnych elementach. Na początek dodamy sobie obsługę myszki. Następnie dodamy sobie obsługę plików X M L. To będą pliki, które będą e, zawierały nasze języki. Do tego przyda nam się jeszcze funkcja oraz Ajax, tutaj na końcu jest. Po dodaniu tych czterech elementów Ajax, function, mouse, X M L dodamy sobie nasz obrazek, sprite flagi. Właściwie to zrobimy taką jakby flagę z animacją. Dodamy sobie flagę angielską, zmienimy nazwę animacji na N. Teraz klikamy prawym przyciskiem myszy Add Animation, zmienimy tutaj na P L. Wstawimy flagę Polski. No i duplikujemy. Wstawiamy na przykład obok. Teraz tak. Do naszych flag musimy dodać y, zmienną, którą nazwiemy language. Jej typ będzie text. I w pierwszej fladze jej wartość początkowa to będzie N. W drugiej fladze tą wartość zmieniamy na P L. Pierwsza flaga to będzie, że jako Anglii, druga Polski. Co jeszcze tutaj potrzebujemy? Na razie na layoutie zostawiamy, a nie, może dodajmy od razu pole tekstowe.
Przesuńmy je. Powiększymy tutaj, na przykład wpiszemy sobie jakiś press start. No i zwiększymy czcionkę, żeby było bardziej widoczne, może pogrubimy i dwadzieścia cztery. Dobrze. Jest widoczne. Tak, tutaj sprite zmienimy nazwę sobie na przykład na English, a tekst może pozostać jako tekst. Teraz przechodzimy do naszego arkusza zdarzeń i pierwsze, co musimy zrobić, to dodać zmienną globalną. Klikamy prawym przyciskiem myszy, znajdujemy opcję Add Global Variable, nazywamy ją Language, zmieniamy jej typ na tekst, wartość początkową też dajemy na przykład N. Mamy naszą zmienną globalną. Następnie dodajemy zdarzenie system on start layout. Będziemy chcieli, żeby na początku nam się flagi poustawiały na odpowiednie, czyli żeby tu była właśnie została flaga Anglii, a tutaj żeby nam się wyświetliła flaga Polski. Więc musimy odpalić animację. Następnie klikamy naszą flagę, set, ustawiamy animację. Uciekło okienko. I tutaj wpiszę, wpisujemy self, kropka, self, le, oj, zepsułem, jeszcze raz, self, kropka, language. On nam podpowiada już tutaj nazwę zmiennej. Zostawiamy, że od początku i klikamy Done. Możemy to wyświetlić, żeby sprawdzić, czy to działa tak, jak chcemy. Powinniśmy właśnie otrzymać flagę Wielkiej Brytanii oraz Polski. Jak widzimy, działa tak, jak chcemy. Wracamy z powrotem do naszego projektu. No i teraz zaczyna się właśnie cała zabawa nasza. Ale zanim to jeszcze zrobimy, musimy przejść na przykład do Notepada i utworzyć nasz plik X M L-owy właśnie z jednym językiem i drugim. No więc tworzymy taki sobie plik. Najpierw musimy poinformować, co to jest za plik.
Oczywiście tutaj nie musi być koniecznie notepad, można użyć do tego hmm, chociażby notatnika, czy jakiegoś innego edytora tekstowego, czy do tworzenia stron. Ważne jest o tym, żeby zapisać to potem z odpowiednim rozszerzeniem. No i teraz sobie napiszemy string I D równa się, na przykład nazwiemy to jako begin. Tutaj damy press start. Teraz zamkniemy nasz string tekstowy i zamkniemy tutaj cały string. Sprawdzę jeszcze, czy wszystko dobrze zapisałem. No, to się zgadza. No właśnie, tutaj już zjadłem, widzę literkę. Już jest dobrze. Tak, powinno być dobrze. No więc zapiszemy plik sobie na naszym projekcie i nazwiemy go string kropka n kropka X M L. O, zepsułem. Zmienimy rozszerzenia na wszystkie. Zapisz. I mamy już nasz jeden plik z językiem. Teraz robimy na podstawie tego nasz drugi plik z językiem polskim. Robimy zapisz jako i zamiast tutaj na środku N dodajemy P L. Robimy zapisz. Mamy nasze dwa pliki utworzone. Wracamy do Constructa i nasze pliki importujemy do naszego projektu. Obydwa. Widzimy, że są już tutaj dodane. Dobrze. Po dodaniu tych plików, tu mam jakieś okno, musimy zrobić teraz zdarzenie, czyli jak klikniemy lewym przyciskiem myszy na nasz obiekt flagę, chcemy, żeby ten tekst się zmienił. I do tego tutaj właśnie wykorzystamy już funkcję.
Funkcję, która będzie wywoła funkcję o nazwie change language. OK. I tutaj musimy dodać jej parametr. Będzie English kropka i odwołujemy się do tej zmiennej naszej flagi. Następnie robimy zdarzenie już od razu jako funkcję. Klikamy on function i tutaj wpisujemy nazwę naszej tam poprzedniej funkcji, czyli change language. Po prawej stronie wybieramy system, set value i tutaj wpisujemy function kropka param i w nawiasie podajemy zero, bo to jest nasz pierwszy parametr, który jest numerowany, indeksowany od zera. Następnie musimy odwołać się do Ajaxa i tutaj wpisujemy load language, tak to sobie nazwiemy, a tutaj na dole wpisujemy string kropka, zamykamy, dajemy ampersand, teraz nazwę zmiennej, znowu ampersand, kropka X M L. Ten zapis powoduje, że tutaj w to miejsce pomiędzy tymi kropkami będzie dodane albo P L, albo N z tej tutaj właśnie naszej zmiennej. Następnie znowu musimy się odwołać przez Ajaxem sprawdzeniem, czy ta nasza poprzednia funkcja została załadowana, czyli load language file. Dobrze napisałem? Tak. I jeżeli została poprawnie załadowana, to teraz robimy X M L load i tutaj wpisujemy ajax kropka last data. Ładujemy dane, które zostały pobrane i następnie odwołujemy się do funkcji, którą nazwiemy sobie update text.
I teraz podobnie musimy się odwołać do funkcji, którą nazwaliśmy update text. Jest to ta funkcja, która będzie odpowiadała za podmianę właśnie tekstu. Wybieramy tekst, set text i tutaj wpisujemy function kropka call i w nawiasie i w cudzysłowie get text, przecinek i podajemy nazwę, pod jaką ukryliśmy tekst w naszych plikach X M L, czyli w naszym przypadku jest to begin. Tutaj znowu się odwołujemy do funkcji getText, czyli musimy znowu taką funkcję stworzyć, więc podobnie jako event dodajemy funkcję onFunction, wpisujemy getText i po prawej stronie znowu wybieramy function, z tym razem, że wybieramy opcję set return value i tutaj wpisujemy, że X M L kropka string value, no i w nawiasach, w nawiasach i w cudzysłowie wpisujemy string łamane na string, teraz damy tak, małpa I D równa się ampersand function kropka param. Tutaj trzeba pamiętać, że indeksujemy od zera, ampersand, zamykamy nasz nawias, tekst i klikamy done. Dobrze, teraz przejdziemy i zobaczymy, czy nasz dwujęzyczny projekt działa poprawnie. Uruchamiamy go. Klikamy na flagę Polski. Widzimy, że tekst się zmienił. Teraz na flagę Wielkiej Brytanii. Widzimy, że nasze teksty się zmieniają odpowiednio do wybranego języka. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do subskrybowania kanału i oglądania dalszych części tworzenia gier, aplikacji w Construct dwa. Dziękuję za uwagę.